Witajcie. Dzisiejsze Słowo Boże mówi nam o pannach roztropnych i nieroztropnych. Wydaje mi się, że Pan Jezus zaprasza nas dzisiaj do tego, aby być w swoim życiu roztropnym, aby wybierać roztropnie. A jak myślisz, co to znaczy być roztropnym? Co to znaczy wybierać roztropnie? To znaczy wybierać mądrzej. Wybierać tak, aby pomóc sobie w takich prostych rzeczach. Czasem jest to trudniejsze. Dlaczego? Na przykład lubisz grać w gry komputerowe bardzo dużo albo do późna w nocy. No i kiedy będziesz roztropny? Wtedy, kiedy sobie skrócisz ten czas. A może lubisz oglądać godzinami albo do późna w nocy też filmy. Kiedy będziesz roztropny? Wtedy, kiedy sobie skrócisz ten czas. Tak samo jest z przygotowywaniem się do kartkówek, do sprawdzianów. Wtedy, kiedy y, nauczysz się, wtedy jesteś roztropny, bo nie chcesz ściągać. Y, kiedy jeszcze jesteś roztropny? Wtedy, kiedy idziesz na plażę, która jest strzeżona. Kiedy idziesz w góry i jest ładna pogoda, a nie, a nie idzie burza. Wtedy jesteś roztropny. I do tego zaprasza Cię dzisiaj Jezus, aby dbać o swoje życie, aby walczyć o siebie. Dlaczego? Bo jesteś ważny. I to jest dzisiaj Twoje zadanie. Abyś jeszcze, jeszcze masz miesiąc wakacji, więc dużo przygód przed Tobą. Abyś uważał na to, aby być roztropnym. Abyś korzystał z plaży strzeżonej. Abyś szedł w góry wtedy, kiedy jest ładna pogoda. I może Pan Jezus będzie chciał, abyś to Ty przypilnował swoich rodziców i powiedział: mamo, tato, ta plaża jest niestrzeżona, poszukajmy strzeżonej, tam jest bezpieczniej. A więc powodzenia!